Rozpoczynamy drugą część obchodów Powiatowego Święta Straży Pożarnych. Przed chwilą uczestniczyliśmy we mszy świętej w kościele pod wezwaniem świętego Wojciecha w intencji strażaków.
Brygadierze, dowódca uroczystości, młodszy kapitan Lech, melduje gotowość pododdziałów pożarniczych do rozpoczęcia uroczystości Powiatowego Święta Strażaków. Dziękuję.
Z okazji Powiatowego Święta Strażaka flagę państwową podnieś!
Szanowni, dostojni goście, nasi przyjaciele, druhny, druhowie strażacy. Jesteśmy zaszczyceni, że przyjęliście nasze zaproszenie na spotkanie ze strażakami zawodowymi i ochotnikami na pikniku Święcie Strażackim w Ujeździe. Dla naszych strażaków oznaki sympatii ze strony tych, którym służymy, w sytuacjach dla nich bardzo trudnych, bardzo wiele znaczy. Dlatego jeszcze raz dziękujemy za to, że jesteście z nami. Po raz pierwszy zdecydowaliśmy się wspólnie z Komendą Powiatową Państwowej Straży Pożarnej w Tomaszowie Mazowieckim zorganizować spotkanie właśnie w takim zakresie. Była to potrzeba uhonorowania żon strażaków i mężów strażaczych, że znoszą cierpliwie to piękne społeczne powołanie do służenia innym i bardzo często nie ma ich w domu nawet wtedy, kiedy są potrzebni.
No, spotkaliśmy się na takiej ciekawej uroczystości, piknik strażacki, święto strażackie w gminie Ujazd. No, taki ewenement, bo pierwszy raz postanowiliśmy zaprosić żony czy mężów strażaków czy strażaczek, bo zawsze strażacy sami się spotykali, a żony zostawały w domu. A one przecież bez nich, bez tych żon, czy bez mężów nie można by było być strażakiem czy strażaczką, bo przecież zostawiamy ten dom czasami samy i że żony czekają na tych strażaków. Dopisała nam piękna pogoda, zapisali nam goście. Oczywiście, że to dzisiejsze nasze spotkanie jest dofinansowane z środków Unii Europejskiej. Bez tego byłoby nam bardzo trudniej to spotkanie zorganizować, ale jak na każdym takim święcie strażackim, no, wyróżniamy strażaków oznaczeniami państwowymi, oznaczeniami korporacyjnymi czy też związkowymi.
To były Szymkowianki, a teraz Czerniewiczanie reprezentujące, jak nazwa zespołu wskazuje, gminę Czerniewice.
Jak i też dziękujemy tym, co mocno wspierali działalność strażacką,
Zapraszamy na scenę.
a tym razem podziękowaliśmy wszystkim prezesom zarządów oddziałów gminnych za taką systematyczną, oddaną pracę na rzecz strażaków. I takie nagrody ufundował starosta, które mieliśmy no, zaszczyt wręczyć prezesom zarządu oddziałów gminnych. Na dzisiejszym pikniku strażackim popisują się orkiestry strażackie, dęte strażackie, jak i też zespoły ludowe z poszczególnych, no z wielu gmin, Będzie takim klo dzisiejszego wieczoru, będzie występ zespołu cygańskiego Don Wasyla i wszystkich staramy się przyjąć możliwie jak najsympatyczniej, jak najgodniej. Oczywiście, że w tym naszym święcie uczestniczą mieszkańcy gminy, i nie tylko gminy, a i chyba i powiatu. I też wszystkich mile tutaj widzimy i wszystkich poczęstujemy grochówką czy też no, flakami, które też będziemy dzisiaj serwować dla mieszkańców i dla gości zaproszonych.
Dzisiaj przy takich okazjach wielu druhów z Państwowej Straży Pożarnej i Ochotniczej Straży Pożarnej, jak i osoby cywilne zostaną odznaczone medalami za zasługi dla pożarnictwa. Wielu funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej z Tomaszowa otrzyma awanse na wyższe stopnie. Wszystkim już serdecznie gratulujemy. Wyróżnimy też razem z panem starostą Piotrem Kagankiewiczem naszych prezesów zarządów gminnych, jak i druhów ze Związku Zarządu Oddziału Powiatowego Związku za ich pracę na rzecz umacniania i sprawnego działania jednostek OSP.
Szanowne druhny i druhowie, dostojni goście, drodzy mieszkańcy, witam serdecznie Was wszystkich w gminie Ujazd. Być strażakiem to zaszczyt, obowiązek, bezinteresowna służba innym, piękna idea, dla której nie szczędzicie czasu i sił. Strażacka powinność to wciąż niezwykłe wyzwania, doskonalenie własnych umiejętności i ciągła praca nad sobą. Druhny i druhowie, z okazji Waszego święta życzę Wam pomyślności w realizacji przyjętych celów i zadań, by czynić nasze życie piękniejszym. Życzę dużo satysfakcji z tej humanitarnej służby, poczucia, że jesteście potrzebni, bezpiecznych powrotów z akcji, pomyślności w realizacji zamierzeń oraz osobistego szczęścia. Dziękuję bardzo.
Postanowieniem nr 5 OP łamane przez 2014 dnia 17 kwietnia 2014 roku minister spraw wewnętrznych nadał brązową odznakę zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej brygadierowi Marcinowi Dulasowi. Uchwałą Prezydium Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Warszawie numer 887 przez 10 przez 2014 z dnia 10 kwietnia 2014 roku złotym znakiem Związku w uznaniu szczególnych zasług dla rozwoju i umacniania Związku odznaczony został Tomasz Tomczyk, przewodniczący Powiatowej Komisji Rewizyjnej Zarządu Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Tomaszowie Mazowieckim. Uchwałą Prezydium Zarządu Oddziału Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Warszawie nr 88 przez 10 przez 2014 z dnia 10 kwietnia 2014 roku medalem honorowym imieniem Bolesława Chomicza w uznaniu szczególnych zasług dla rozwoju i umacniania Związku odznaczona została druhna Maria Pecyna. Minister Spraw Wewnętrznych rozkazem nr 118 przez 14 z dnia 15 kwietnia 2014 roku nadał z dniem 4 maja 2014 roku wyższe stopnie służbowe następującym funkcjonariuszom. Stopień kapitana młodszemu kapitanowi Przemysławowi Burczyńskiemu oraz młodszemu kapitanowi Mariuszowi Stefańskiemu.
Komendant Główny Państwowej Straży Pożarnej rozkazem personalnym nr 1 przez 2014 z dnia 18 kwietnia 2014 roku nadał z dniem 4 maja 2014 roku wyższe stopnie służbowe następującym funkcjonariuszom. Aspiranta sztabowego, starszemu aspirantowi Sławomirowi Stolińskiemu, aspiranta młodszemu aspirantowi Dominikowi Czarneckiemu. Wymienionych proszę o wystąpienie, o wręczenie awansów proszę brygadiera Pawła Stępnia, zastępcę łódzkiego komendanta wojewódzkiego w Łodzi oraz
Doskonale wiemy, że miesiąc maj to jest czas na właśnie takie zbiórki uroczyste i między innymi ta zbiórka za chwilę się tutaj odbędzie.
Jest naprawdę niebezpieczny, ale także niedozwolony. Którzy mimo wszystko chcą ryzykować, muszą również liczyć się z konsekwencjami.
Jest to czas, żeby podziękować strażakom za ich ofiarną służbę, za pomoc niesioną w każdym czasie potrzebującym.
O tym, że postępowanie odpowiedzialny był m.in. ustawa 18 fedorowa. Artykuł 124. Zabrania się wypalania łąk, budynków, rowów, pasów przydrożnych, śladów kolejowych oraz trzcinowisk i siewalni.
Będą odznaczenia, będą podziękowania. Dla ochotników jest to jedyna forma, gdzie możemy powiedzieć dziękuję im za ofiarną społeczną służbę.
Artykuł 131. Kto wypala łąki, pastwiska, nieużywki, jak również wodogłówki przydrożne szlaki kolejowe, trzcinowiska lub siewalnie, podlega karze aresztu lub grzywny.
Jestem w mundurze, ponieważ reprezentuję tutaj druhów strażaków z powiatu tomaszowskiego i z województwa łódzkiego
Ustawa z dnia 28 września o lasach oraz na terenach leśnych, jak również wodogłowskie pastwiska i granicy lasu zabronione jest rozniecenie ognia poza miejscami wyznaczonymi do tego celu przez właściciela lub nadleśniczego, korzystanie z otwartych płomieni, wypalanie wierzchniej warstwy gleby i pozostałości roślinnych.
we władzach krajowych. Jestem członkiem Prezydium Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych. Jestem jedyną kobietą z województwa łódzkiego mającą taką funkcję, bo to nie jest stopień, tylko funkcja jako członek Prezydium Zarządu Głównego, ale to funkcję pełnię dzięki właśnie przychylności i dzięki decyzji, jaką podejmowali na swoich zjazdach powiatowych, wojewódzkim, a ostatecznie na zjeździe krajowym druhowie strażacy, między innymi z naszego województwa łódzkiego.
Za wykroczenia tego typu grożą surowe sankcje. Artykuł 802 Kodeksu wykroczeń. Kara aresztu, surowania lub grzywny, której wysokość może wynieść od 20 zł do nawet 5000.
Z okazji tej majówki chciałabym też jako poseł, jako wiceprzewodnicząca zespołu poselskiego strażaków pokłonić się wszystkim druhom, jak również małżonkom, bo ten piknik dzisiaj jest wyjątkowym.
Artykuł 163 ustawy Kodeks karny ustanowił, że z powodu zdarzenia, które zagraża życiu lub zdrowiu osób albo mieniu projektu ruchu oraz na pasach pożaru, podlega karze pozbawienia wolności od roku do lat.
Łódzki Komendant Wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej w Łodzi rozkazem personalnym nr 7 z dnia 14 kwietnia 2014 roku nadał z dniem 4 maja 2014 roku wyższe stopnie służbowe następującym funkcjonariuszom. Stopień starszego ogniomistrza ogniomistrzowi Wojciechowi Ogórkowi. Stopień ogniomistrza młodszemu ogniomistrzowi Grzegorzowi Dębiec. Stopień młodszego ogniomistrza starszemu sekcyjnemu Krzysztofowi Sosnowskiemu. Stopień starszego sekcyjnego sekcyjnym Kamilowi Czapnikowi i Tomaszowi Seliga.
Uchwałą Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Łodzi nr 1/03/2014 z dnia 14 lutego 2014 roku zostali odznaczeni złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa młodszy brygadier Sylwester Kuźba, druh Jan Lewandowski, srebrnym medalem za zasługi dla pożarnictwa druh Mirosław Cukier, druh Sławomir Schab, Włodzimierz Jurkowski. Brązowym medalem za zasługi dla pożarnictwa młodszy aspirant Krzysztof Wachoń, młodszy ogniomistrz Dawid Wojciechowski, druh Wiesława Koczywąs.
Podobno Józek Gołębiowski to Część tam podobno gdzieś w muzeum, ale nie ma. Nie chcę w to włazić, bo to jest jak gniazdo os. Się gryzą.
Są sztandary, nie ma sztandaru, a serce mamy jedno.
O. To powinno być w muzeum. Tak jak ten z budowlanki. Nie było, nie było, jak napisałem, to się
Jak znalazłem zdjęcie Zbyszka Wilka, to nie to święta, żeby zauważył. To jest dobrze.
Panie Komendancie, Szanowni Państwo. Z okazji Dnia Strażaka wielu z nas zostało odznaczonych, dostało nominacje na wyższe stopnie służbowe i stanowiska. Jest to dzień, w którym jesteśmy szczególnie dumni z tego, że możemy pracować w takiej formacji. Dlatego w imieniu nas wszystkich chciałbym serdecznie podziękować za wyróżnienia, awanse i odznaczenia oraz zapewnić, że zmotywują nas one do jeszcze cięższej pracy. Dziękuję.
Pracę na rzecz umocniania bezpieczeństwa mieszkańców gminy i powiatu uhonorowani zostali: druh Henryk Bojanowski, prezes zarządu oddziału gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Będkowie, druh Marian Holak, prezes zarządu oddziału gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Budziszewicach, druh Edward Pietrzyk, prezes zarządu oddziału gminnego Związku w Czerniewicach, druh Józef Goska, prezes zarządu oddziału gminnego Związku w Inowłodzu, druh Gustaw Grad, prezes zarządu oddziału gminnego Związku w Lubochni, druh Edmund Król, prezes zarządu oddziału gminnego Związku w Tomaszowie Mazowieckim, druhna Elżbieta Kusideł, prezes zarządu oddziału gminnego Związku w Rokicinach, druh Bogdan Kącki, prezes zarządu oddziału gminnego Związku w Rzeczycy, druh Krzysztof Mazurek, prezes zarządu oddziału gminnego w Ujeździe, druh Bogdan Kaczmarek, prezes zarządu oddziału gminnego Związku w Żelechlinku, druh Stanisław Karwas, prezes zarządu oddziału miejskiego Związku w Tomaszowie Mazowieckim, druhna Maria Pecyna, sekretarz zarządu oddziału powiatowego Związku w Tomaszowie Mazowieckim oraz ogniomistrz Katarzyna Kowalska.
Panie Bogdanie, wszystkiego najlepszego, mam nadzieję, że będzie Ci się podobało jakoś. Wszystkiego najlepszego, dziękuję za całą współpracę.
Dziękuję, panie starosto.
Trzeba było się ustawić tak jak następne dzisiaj.
Powiatowy.
Najlepszego, dziękuję i gratuluję. Wszystkiego najlepszego. Wszystkiego najlepszego, gratuluję i dziękuję. Jeszcze raz. Druhu, wójcie, a gdzie mundur? Wszystkiego najlepszego, gratuluję i dziękuję za...
Dziękujemy bardzo, panie starosto.
Dzisiaj Powiatowe Święto Strażaka, bardzo fajnych scenerii, bo w parku w Ujeździe. Wcześniej była msza święta i również oficjalne uroczystości. Ja miałem zaszczyt ufundować nagrody i podziękować za wieloletnią współpracę dla komendantów gminnych Ochotniczych Straży Pożarnych. Było to dla nich troszkę zaskoczenie. Dla mnie wielka radość podziękować po wieloletniej współpracy. Jak Państwo widzicie, jesteśmy w plenerze u Państwa Najdrów. Państwo Najdrowie są zawsze gościnni, użyczają na cele publiczne swojego obiektu. Myślę, że zabawa będzie trwać do białego rana. Państwo Najder zaprosili wszystkich mieszkańców gminy Ujazd, więc to oprócz tego, że to jest Dzień Strażaka, Powiatowy Dzień Strażaka, to jest to też święto dla mieszkańców gminy Ujazd. Dodam tylko, że to jest pierwszy raz święto strażackie w trochę innej formule. Zostali strażacy zaproszeni wraz z swoimi małżonkami, bądź też druhny strażaczki wraz z własnymi mężami. Więc Więc niesamowita chwila, byśmy mogli się poznać, jak to prezes Cisowski mówi, byśmy mogli poznać tą lepszą stronę strażaków, czyli nasze żony bądź też druhnów mężów.
Wspieranie strażaków ochotników okolicznościową płytką ze znakiem Związku Ochotniczych Straży Pożarnych uhonorowani zostali państwo Stanisław i Grażyna Najder, pan Paweł Szymański, Ośrodek Przygotowań Olimpijskich w Spale, Stowarzyszenie STER. Okolicznościową płytką ze znakiem Związku Ochotniczych Straży Pożarnych uhonorowani zostali Ochotnicza Straż Pożarna w Ujeździe, Lokalna Grupa Działania Buduj Razem.
Sympatyczni goście, drodzy sympatycy i przyjaciele strażaków, bo tutaj dzisiaj jest wyjątkowo bardzo dużo. Powiat tomaszowski jest wyjątkowym powiatem. Ja nie znam drugiego takiego powiatu, gdzie na zbiórkach strażackich, czy to z okazji Świętego Floriana, czy to z okazji Nowego Roku, jest tylu generałów. Także myślę, że powiat tomaszowski jest tym kapitałem, który jest dostrzegany przez władze krajowe, wojewódzkie. I jeszcze raz kłaniamy się, tu jest na pewno dużo i przyszłych generałów też.
Drodzy strażacy, pragnę złożyć wszystkim strażakom najserdeczniejsze życzenia z okazji naszego święta, a także podziękować za wysiłek i poświęcenie wkładane w codzienną, niebezpieczną, trudną służbę. Życzę Wam, aby nigdy nie wygasła w Was ta widoczna na co dzień olbrzymia chęć niesienia pomocy innym oraz pasja w wykonywaniu służby strażaka.
Zarząd Oddziału Powiatowego postanowił wyjść naprzeciw oczekiwaniom zgłaszanym przez druhów ochotników, żeby zorganizować święto w nieco innej formule. Pomysł jest taki, że razem ze strażakami przyjeżdżają dzisiaj wyjątkowo ich osoby towarzyszące i mamy wspólnie uczestniczyć w pikniku. Impreza zakrojona jest na olbrzymią skalę, ma uczestniczyć około 600 osób. Przewidziana jest część oficjalna, w której będą wręczane odznaczenia i wyróżnienia zarówno funkcjonariuszom Państwowej Straży Pożarnej, jak i druhom ochotnikom. Będą wystąpienia okolicznościowe przedstawicieli formacji pożarniczych. W kolejnej, ostatniej części będziemy Wspólnie uczestniczyć w pikniku, który tutaj jest zaplanowany w sąsiadującym z strażnicą OSP parku, w takim kompleksie pałacowo-parkowym. Tam będzie bardzo bogato wystawiana scena, będą artyści, ma być znany z telewizji zespół cygański Gianni, czyli syn bardzo popularnego Don Wasyla. Później od godziny 20 przewidziana jest wspólna zabawa taneczna, jako że strażacy wyjątkowo będą ze swoimi żonami, partnerkami. Chcemy, żeby mieli okazję uczestniczyć wspólnie w takim fajnym pikniku połączonym z zabawą taneczną. Impreza przewidziana jest do późnych godzin wieczornych.
Miał wędkę i na wędkę złowiła mu się złota ryba. I rybka jak rybka mówi, puścisz mnie, to trzy życzenia. Słuchasz? Pierwsze życzenie rybka mówi mu. Mówi, ja jako Kościuszko, mówi, chcę mieć pałac, ale taki. Zaszumiało, stoi pałac.
To jedzonko, jedzonko dobre idzie dla
Tak, żona mówi tak. Rybka mówi, szybko mów drugie, bo mi w gardle zasycha. I jak mam pałac, mówi,
Jestem cyganem, zawołam córkę w samym niebie drzwi. Jestem cyganem, będę cyganem przez całe życie mojego kres i będę losu swojego panem. Nikt mnie nie zmieni ani pies. Jestem cyganem, będę cyganem przez całe życie mojego kres i będę losu swojego panem. Nikt mnie nie zmieni ani pies. Żyć będę pośród sióstr i braci i te muzyki, co w skrzypcach śpi. Jestem cyganem, zawołam córkę w samym niebie drzwi. Hej! Hej, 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 hej.